Przez długi czas przedstawiano nam ten sam przerażający obraz. Wewnątrz czarnej dziury znajduje się osobliwość. Maleńki punkt, w którym skompresowane są całe gwiazdy. Matematyka mówi nam, że w tym punkcie gęstość staje się nieskończona, a przestrzeń i czas po prostu przestają istnieć. Jednak współcześni naukowcy coraz częściej dochodzą do wniosku, że nie jest to opis rzeczywistości, ale informacja o błędzie w naszych równaniach. W fizyce termin nieskończoność jest sygnałem alarmowym. W prawdziwym świecie nic nie jest nieskończone. Kiedy nieskończoność pojawia się w obliczeniach, oznacza to, że nasza teoria, w tym przypadku ogólna teoria względności, po prostu się załamała. Wyobraź sobie, że korzystasz z nawigacji i w pewnym momencie pojawia się komunikat: skręć w lewo w czwarty wymiar. Nie oznacza to, że tam jest zakręt. Oznacza to, że nawigacja oszalała. To samo dotyczy osobliwości. Einstein dał nam genialną mapę kosmosu. Ale w samym centrum czarnej dziury mapa ta przestaje pokazywać prawdę. Najnowsze badania pokazują, że osobliwość jest rodzajem matematycznej mirażu. Jesteśmy przyzwyczajeni do myślenia, że materia może się kompresować w nieskończoność, ale natura najprawdopodobniej ma wbudowany mechanizm bezpieczeństwa. Jak można podzielić jabłko na nieskończoną liczbę kawałków? W pewnym momencie natrafisz na atomy, prawda? Podobnie, czasoprzestrzeń nie może być zakrzywiona w nieskończoność. Dzisiaj fizycy teoretyczni są przekonani, że punkt zerowy nigdy nie istniał. Zamiast tego w centrum czarnej dziury znajduje się coś materialnego i bardzo gęstego, czego po prostu nie nauczyliśmy się jeszcze prawidłowo mierzyć. Czy idea nieskończoności jako błędu matematycznego zmienia twoje postrzeganie czarnych dziur? Daj nam znać w komentarzach. Aby uzyskać więcej szczegółowych informacji na temat skorygowanych prawd kosmicznych, rozważ subskrypcję. Jeśli ogólna teoria względności jest zasadą rządzącą gigantami galaktyki, to mechanika kwantowa jest kodeksem postępowania dla liliputów, czyli atomów i cząstek. Konflikt między nimi znosi osobliwość. Zgodnie z prawami Einsteina, grawitacja może ścisnąć obiekt do nieskończoności, zamieniając go w nic. Jednak świat kwantowy stanowczo temu zaprzecza, ponieważ nasz wszechświat ma minimalny rozmiar pikseli. Wyobraź sobie zdjęcie cyfrowe. Z daleka wygląda ono idealnie gładko, ale jeśli zaczniesz je powiększać, aż nie będzie można go już powiększyć, zobaczysz małe kwadraty. Są to piksele. Nie da się powiększyć zdjęcia jeszcze bardziej. Obraz po prostu rozkłada się na te bloki. W naszej rzeczywistości rolę takich pikseli pełni tak zwana długość Plancka. Jest ona tak mała, że nie da się jej nawet wyobrazić, ale ma fundamentalne znaczenie.
Fizyka po prostu uniemożliwia istnienie czegokolwiek mniejszego niż ten rozmiar. Odkrycie to całkowicie zmienia obraz tego, co dzieje się wewnątrz czarnej dziury. Przestrzeń nie jest pustą sceną, ale strukturą składającą się z kwantów lub komórek. Materia nie może zniknąć w jednym punkcie, ponieważ po prostu nie ma wystarczająco dużo miejsca, aby skompresować się do mniej niż jednego piksela przestrzeni. Ciśnienie kwantowe. Kiedy gwiazda zapada się i osiąga te granice, powstaje potężny opór. Cząstki zaczynają się wzajemnie odpychać, nie chcąc zajmować tej samej maleńkiej komórki. W ten sposób zamiast matematycznego punktu w centrum czarnej dziury otrzymujemy coś, co fizycy nazywają rdzeniem kwantowym. Jest to obiekt niezwykle gęsty, ale nadal ma rozmiar. Singularity jest tutaj po prostu wynikiem zbyt długiego ignorowania pikselowej natury naszego świata. Gdy tylko dodamy do obliczeń zasady kwantowe, nieskończona dziura zamienia się w supergęsty obiekt materialny, który podlega prawom logiki, a nie science fiction. Jedną z najbardziej ekscytujących alternatyw dla osobliwości jest koncepcja zamrożonych gwiazd, która zyskała nową popularność w badaniach w 2024 roku. Aby ją zrozumieć, musimy przypomnieć sobie główny punkt skupienia Einsteina. Grawitacja kontroluje czas. Im silniejsza grawitacja, tym wolniej tyka zegar. W pobliżu obiektu o niesamowitej masie czas zwalnia tak bardzo, że sekunda dla nas może zamienić się w miliony lat dla kogoś tam. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że to, co nazywamy czarną dziurą, jest w rzeczywistości gwiazdą, która znajduje się w procesie wiecznego zapadania się w siebie. Ze względu na potworną siłę grawitacji czas wewnątrz tego obiektu zwolnił prawie do całkowitego zatrzymania. Dla nas, zewnętrznych obserwatorów, zapadnięcie się gwiazdy po prostu zatrzymało się na progu powstania osobliwości. Widzimy ciemny obiekt, ponieważ światło z niego jest nieskończenie rozciągnięte i zanika, ale w jego wnętrzu nadal nie ma punktu o nieskończonej gęstości. Odkrycie to rozwiązuje jeden z głównych problemów fizyki. Jeśli osobliwość jest końcem czasu, to zamrożona gwiazda jest po prostu bardzo powolną teraźniejszością. Najnowsze modele matematyczne pokazują, że takie obiekty mogą naśladować wszystkie właściwości czarnych dziur. Silnie przyciągają one również materię i zniekształcają światło. Kluczową różnicą jest jednak to, że w ich wnętrzu zachowana jest zwykła, choć supergęsta materia, a nie dziura w czasoprzestrzeni. Stąd osobliwość okazuje się jedynie teoretyczną granicą, której wszechświat nigdy nie osiąga ze względu na własne prawa czasu.
Jeśli osobliwość jest upadkiem w bezdenną otchłań, to teoria gwiazd Plancka oferuje scenariusz skoku na trampolinie. Idea ta opiera się na pętlowej grawitacji kwantowej. Stwierdza ona, że sama przestrzeń składa się z maleńkich pętli, których nie można ścisnąć ponad pewną granicę. Kiedy umierająca gwiazda zapada się, osiąga tę konkretną ścianę gęstości i dzieje się coś niesamowitego – kosmiczne odbicie. Wyobraź sobie, że ściskasz w dłoni bardzo ciasną gumową gąbkę. W pewnym momencie opór materiału stanie się tak silny, że nie będziesz w stanie ścisnąć jej dalej. W skali wszechświata, gdy gęstość materii osiąga krytyczną wartość gęstości Plancka, grawitacja nagle zmienia swój znak. Z siły przyciągającej zmienia się w siłę odpychającą. Zamiast zapadać się w punkt, materia odbija się. Ale dlaczego nie widzimy tych eksplozji odbicia wszędzie? Tutaj ponownie pojawia się zjawisko dylatacji czasu. Ze względu na ogromną masę obiektu, odbicie wewnątrz czarnej dziury następuje w ułamku sekundy. Jednak dla nas, obserwatorów z zewnątrz, mija biliony lat. W istocie czarna dziura jest gwiazdą w trakcie eksplozji, która dla naszych oczu przebiega bardzo powoli. To sprawia, że czarne dziury z wiecznych więzień stają się obiektami tymczasowymi, które mają początek, szczyt kompresji i nieunikniony koniec, gdzie po prostu nie ma miejsca na osobliwość. Jeśli klasyczna czarna dziura jest bezdennym lejkiem, to grawitacyjna gwiazda próżniowa lub grawitastar jest czymś zupełnie innym. Koncepcja ta została zaproponowana jako bezpośrednia odpowiedź na kryzys osobliwości. Naukowcy zadali sobie pytanie, co by było, gdyby po zapadnięciu się materia nie wpadała w pustkę, ale przekształcała się w nową fazę stanu fizycznego, tworząc rodzaj kosmicznej bańki? Główną ideą grawitostaru jest to, że w jego wnętrzu nie ma pustki prowadzącej do punktu o nieskończonej gęstości. Zamiast tego cała przestrzeń wewnętrzna jest wypełniona tak zwaną ciemną energią lub energią próżni. W życiu codziennym wiemy, że grawitacja przyciąga wszystko, ale ciemna energia ma wyjątkową właściwość – ujemne ciśnienie. Działa ona jak supermocna sprężyna, która rozsuwa przestrzeń od wewnątrz. Tak według najnowszych obliczeń wygląda struktura tego hipotetycznego ciała. Rdzeń ciemnej energii. W centrum grawitostara znajduje się obszar, w którym czasoprzestrzeń jest wypełniona energią próżni. Ciśnienie to jest tak ogromne, że dosłownie naciska na ściany gwiazdy, uniemożliwiając grawitacji ściśnięcie obiektu do punktu. Eliminuje to samą możliwość wystąpienia osobliwości. Materia po prostu nie ma gdzie spaść. Cienka powłoka supergęstej materii. Na krawędzi tej bańki znajduje się bardzo cienka, ale niezwykle masywna i solidna powłoka zwykłej materii doprowadzonej do egzotycznego stanu. Dla zewnętrznego obserwatora powłoka ta wygląda prawie tak samo jak horyzont zdarzeń czarnej dziury, ale z jedną istotną różnicą.
Jest to prawdziwa powierzchnia fizyczna, a nie tylko matematyczna linia bez powrotu. Brak utraty informacji. Ponieważ gravestar ma powierzchnię, żadna cząstka, która na nią spadnie, nie znika na zawsze w osobliwości. Informacje są przechowywane na tej powłoce, co rozwiązuje jeden z największych problemów współczesnej fizyki. Paradoks utraty informacji. Ale dlaczego nadal nie jesteśmy pewni, że widzimy gravestary? Faktem jest, że z zewnątrz są one prawie nie do odróżnienia od czarnych dziur. Silnie odchylają również światło i mają cień. Jednak współczesne badania mające na celu zbadanie fal grawitacyjnych poszukują echa, które powinno wystąpić, gdy sygnały odbijają się od stałej powłoki gravestara. Jeśli takie echo zostanie ostatecznie zarejestrowane, a pierwsze oznaki tego zjawiska pojawiają się już w danych z 2023 i 2024 roku, będziemy musieli przyznać, że w przestrzeni nie ma dziur. Istnieją tylko niesamowite bańki energii rozrzucone po całym wszechświecie. Teoria strun jest próbą wyjaśnienia przez naukowców wszystkiego we wszechświecie nie poprzez cząstki punktowe, ale poprzez maleńkie wibrujące struny. To właśnie ta teoria zaproponowała jedną z najbardziej radykalnych alternatyw dla osobliwości, znaną jako koncepcja puszystych kulek lub kulek fazowych. Jeśli w klasycznym rozumieniu czarna dziura jest pustą przestrzenią z nieskończenie gęstym punktem w jej centrum, to zgodnie z teorią strun nie ma żadnej przestrzeni ani punktu. Sama czarna dziura jest gęstym, wibrującym obiektem przypominającym gigantyczną kulę wełny lub splątaną przędzę. Samir Mathur, jeden z głównych ideologów tej teorii, udowodnił matematycznie, że kiedy materia zapada się, nie wpada ona w horyzont zdarzeń. Zamiast tego elementarne struny tworzące atomy zaczynają się rozszerzać i splatać ze sobą, wypełniając całą przestrzeń, którą zwykle uważamy za pustkę wewnątrz czarnej dziury. Rezultatem nie jest dziura w przestrzeni, ale supergęsta fizyczna gwiazda. Nie ma ona wyraźnego horyzontu zdarzeń, tej matematycznej granicy, poza którą nie ma powrotu. Zamiast tego istnieje rozmyta powierzchnia, gdzie przestrzeń płynnie przechodzi w gęste splatanie się strun. Badania przeprowadzone w 2024 roku w dziedzinie mikrostanu czarnych dziur potwierdzają, że model ten doskonale rozwiązuje główny problem fizyki. Paradoks utraty informacji. Jeśli wewnątrz dziury znajduje się osobliwość, to wszystko, co do niej wpada, zostaje na zawsze wymazane, co jest niemożliwe zgodnie z prawami mechaniki kwantowej.
W przypadku rozmytej plątaniny informacje nie znikają w nicości, są po prostu zapisywane w złożonej strukturze wibracji tej plątaniny. To tak, jakby wrzucić książkę do ognia. Litery na papierze ulegają zniszczeniu, ale informacje o nich pozostają fizycznie w postaci popiołu, dymu i ciepła. Puszysta kula przechowuje ten popiół wszechświata na swojej powierzchni, całkowicie eliminując potrzebę istnienia osobliwości jako niszczyciela rzeczywistości. Teoria ta przekształca czarne dziury z mistycznych rozdarć w strukturze przestrzeni w zwyczajne, choć niezwykle złożone, ciała fizyczne. Nie widzimy ich powierzchni tylko dlatego, że grawitacja jest tak silna, że światło odbijane od tej kuli prawie do nas nie dociera. Jednak według najnowszych obliczeń puszyste kule mogą wibrować i promieniować informacje z powrotem w przestrzeń kosmiczną, co czyni je aktywnymi i zrozumiałymi uczestnikami życia wszechświata, a nie jego ślepymi zaułkami. Wyobraź sobie, że wrzucasz stary pamiętnik do kominka. Papier spala się, ale z punktu widzenia fizyki fundamentalnej informacje w nim zawarte nie zniknęły na zawsze. Gdybyś miał superkomputer wielkości wszechświata, mógłbyś zebrać każdą cząsteczkę dymu, każdą iskrę i cząstkę popiołu, aby teoretycznie odtworzyć tekst w naszym świecie. Obowiązuje prawo zachowania informacji. Wszystko, co kiedykolwiek się wydarzyło, pozostawia ślad. Informacja jest rodzajem DNA rzeczywistości, którego nie można po prostu nacisnąć i usunąć. Jednak klasyczny model czarnej dziury z osobliwością w centrum łamie tę zasadę. Jeśli materia wpada do nieskończenie gęstego punktu, zgodnie z matematyką Einsteina, opuszcza nasz wszechświat na zawsze. Osobliwość działa jak kosmiczna niszczarka, która nie tylko rozrywa papier, ale zamienia go w absolutną nicość. Stephen Hawking zaszokował kiedyś świat naukowy, twierdząc, że czarne dziury wyparowują, co oznacza, że wszystko, co wpada do osobliwości, znika bez śladu. Jest to słynny paradoks znikania informacji. Fizycy nie znoszą tego paradoksu, ponieważ jeśli informacje mogą znikać, nie możemy przewidywać przyszłości ani odtwarzać przeszłości. Cała nauka się rozpada. I tu z pomocą przychodzi odrzucenie osobliwości. Zasada holograficzna. Współczesne badania pokazują, że informacje nigdy nie docierają do centrum czarnej dziury. Są zapisywane na horyzoncie zdarzeń, jak naklejka na walizce. Jeśli w centrum nie ma osobliwości, informacje pozostają rozproszone w gęstym obiekcie fizycznym. Pamięć kwantowa. Jeśli czarna dziura nie jest dziurą, ale puszystą kulą lub zamrożoną gwiazdą, to ma strukturę. Nie jest pustym pomieszczeniem, ale bardzo gęstym archiwum. Informacje o takim obiekcie są po prostu pomieszane, jakbyś włożył książkę do blendera, ale pozostają one w naszym wszechświecie. Powrót danych. Kiedy taka czarna dziura bez osobliwości zaczyna powoli wyparowywać, oddaje informacje z powrotem do przestrzeni poprzez promieniowanie.
Ostatnie obliczenia krzywej Page'a potwierdziły, że jeśli osobliwość nie istnieje, informacje ostatecznie powracają. Tak więc uznanie, że w centrum czarnej dziury nie ma magicznego punktu zerowego, ratuje same podstawy nauki. Rozumiemy, że wszechświat jest logicznym systemem, w którym nic nie znika w powietrzu. Osobliwość była tylko ślepą plamką, która uniemożliwiała nam dostrzeżenie, że czarne dziury są najbardziej wydajnymi dyskami twardymi we wszechświecie, a nie jego lukami w pamięci. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju głębokiej studni. Jeśli jest to bezdenna otchłań, wrzucony do niej kamień nigdy nie wyda dźwięku. Ale jeśli jest dno, po chwili usłyszysz plusk lub łomot. Nad tym właśnie pracują obecnie fizycy, wykorzystując detektory fal grawitacyjnych, a mianowicie LIGO i Virgo. Kiedy zderzają się dwie czarne dziury, powodują potężne drżenie w strukturze przestrzeni. Zgodnie z klasyczną teorią Einsteina, sygnał ten powinien szybko zanikać, podobnie jak dźwięk dzwonu uderzonego raz. Jeśli jednak osobliwości nie istnieją, a zamiast tego wewnątrz czarnej dziury znajduje się jakiś gęsty obiekt, taki jak gravestar lub puszysta kula, musi on mieć fizyczną powierzchnię, a każda powierzchnia może odbijać fale. W ciągu ostatnich kilku lat grupy naukowców zaczęły wykrywać w danych z detektorów dziwne sygnały, które nazwano echami grawitacyjnymi. Są to słabe powtórzenia głównego wybuchu fal grawitacyjnych, które występują ułamek sekundy po zderzeniu. Dlaczego to echo jest tak ważne? Odbicie zamiast absorpcji w klasycznym modelu czarnej dziury. Wszystko, co przekracza horyzont zdarzeń, znika na zawsze. Fale grawitacyjne powinny po prostu zanurzyć się w osobliwości. Pojawienie się echa dowodzi, że wewnątrz znajduje się jakaś struktura, od której fale odbijają się z powrotem w przestrzeń. Stukanie rzeczywistości. Sygnały te pozwalają nam zrozumieć, jak solidny jest obiekt znajdujący się w środku. Analizując przerwy między sygnałami echa, naukowcy mogą obliczyć odległość od powierzchni obiektu do jego widocznej granicy. Koniec horyzontu zdarzeń. Jeśli echo zostanie ostatecznie potwierdzone i dostępnych będzie coraz więcej danych, będzie to oznaczało, że nie ma horyzontu zdarzeń w zwykłym znaczeniu. Istnieje tylko bardzo silna bariera grawitacyjna, za którą ukrywa się ciało materialne, a nie pustka. Oczywiście sygnały te są bardzo słabe i trudne do odróżnienia od normalnego szumu kosmicznego. Jednak sam fakt, że zaczęliśmy słyszeć te powtarzające się uderzenia, podważa wszystko, co wiedzieliśmy o czarnych dziurach przez ostatnie 50 lat.
Jeśli czarna dziura ma echo, to ma powierzchnię. A jeśli ma powierzchnię, to nie ma w środku osobliwości. Jest tam tylko supergęsta materia, która podlega prawom normalnej fizyki. Poszukiwanie echa grawitacyjnego może na nowo zdefiniować rzeczywistość. Jeśli chcesz być tutaj, gdy wynik zostanie potwierdzony, zapisz się. Opublikujemy go natychmiast, gdy tylko będzie dostępny.